Prawa hermetyczne. Odcinek 22 audiobooka. Prawo duchowości. Pierwszym prawem hermetycznym albo kosmicznym, albo uniwersalnym jest prawo duchowości. Prawo to trudno postronnemu wytłumaczyć. Poniższy tekst to zmodyfikowany wyciąg z mojej tu już wspomnianej książki. Doszedłem jednak do wniosku, że nie ma sensu przedstawiania teoretycznych podstaw praw kosmicznych. Dlatego po krótkim wstępie skoncentruję się na praktycznych implikacjach tego prawa, czyli jego zastosowaniu w praktycznym życiu. Więc tylko krótkie teoretyczne wprowadzenie. Można by powiedzieć, że ludzie są istotami myślącymi, istotami świadomymi albo duchowymi, ale także ich całe otoczenie. Znaczenie tej świadomości polega na tym, że wszechświat podlega uniwersalnym prawom, a jednocześnie nieodwołalnie i automatycznie egzekwuje te prawa od wszelkich istot. Wszechświat nie jest więc statyczną strukturą, martwą strukturą, ale żywym organizmem, który kieruje się ustalonymi prawami. Dzięki czemu to, co w nim żyje i myśli, podlega tym prawom. Bóg jako ich stwórca mógłby teoretycznie prawa te uchylić, ale jako twórca tych praw nieodwołalnie im się podporządkował, bo Bóg jest wierny samemu sobie. Wszystkie zjawiska można zatem ostatecznie i wyczerpująco wyjaśnić tylko z perspektywy uporządkowanego umysłu, umysłu boskiego, czyli umysłu podlegającego uniwersalnym prawom, uniwersalnemu porządkowi. Jeśli ograniczymy się do immanentnych, między innymi tylko do psychologicznych wyjaśnień zjawisk tzw. natury psychologicznej, to wtedy tłumaczy się to tylko powierzchownie, pomijając jednocześnie istotę omawianych zjawisk.
Jeśli wszechświat jest żywym, logicznie funkcjonującym organizmem, to człowiek jako część tej całości podlega jego prawom. Prawa wpływają na niego niezależnie od tego, czy jest ich świadomy, czy też nie. Może jednak używać ich dla siebie, o ile rozpozna ich treść lub ich mechanizmy. Prawo duchowości polega więc na zrozumieniu, że jesteśmy istotami związanymi nieodwołalnie z Bogiem, ze wszechświatem i uświadomienie sobie tego oznacza wykorzystanie tych praw uniwersalnych dla własnego rozwoju. Przykład. Dzisiejszy świat, przynajmniej większość jego struktur stworzonych przez ludzi, znalazło się w pułapce kłamstw i manipulacji. Z tej platformy kłamstw i oszustw rozprzestrzenia się spustoszenie, którego w ostatnich 50 latach nie było. Ale ten rozwój nie może ominąć praw hermetycznych. Im większa sprzeczność tych struktur i poczynań z prawami boskimi, z prawami uniwersalnymi, tym większy będzie upadek tych systemów jako konsekwencja następnego nam już znanego prawa, które działa niezawodnie i bezkompromisowo. Prawa, które brzmi: co posiejesz, to zbierzesz, czyli prawa przyciągania, prawa rezonansu. Jezus w swoich wypowiedziach potwierdził, że pierwsza zasada jest zasadą boską, zasadą uniwersalną. Istotą <clears throat> jest to, że człowiek uświadamia sobie swoje połączenie z Bogiem przez naturę, przez siebie i przez innych ludzi. Nie potrzeba więc pośrednika między nim a Bogiem, który gdzieś siedzi na tronie albo nosi jakieś ornaty i wysokie czapki, jak to przedstawiano czy przedstawia się od wieków. Połączenie to ma uzdrawiające znaczenie, generujące kreatywność, wzmacniające plan duszy i wspierające indywidualny rozwój. Każdy człowiek, bez wyjątku każdy, jest częścią absolutnej całości. Godność człowieka wynika nie tylko z tego, że, jak mówi Kościół, został stworzony na obraz i podobieństwo Boga, ale z tego, że Bóg w nim żyje i człowiek ze swej strony może żyć w kompletnej jedności z Bogiem, jeśli uświadomi sobie tą jedność.
Ale jeśli stanie się świadomy tego połączenia z Bogiem, duchowości swojej własnej istoty, będzie w tym powiązaniu naprawdę partycypował. Jest to po prostu przepływ energii. Człowiek jest wtedy, jak to dziś mówimy, w nurcie, flow. Tym, co budzi ten przepływ, jest jego świadomość. Doreen Virtue idzie o krok dalej i ujmuje to w ten sposób. Mędrzec ucieka mękom niższych sfer, wibrując wyżej. Skoro materia jest tylko złudzeniem i naprawdę istnieje tylko duchowość, wszelka władza tkwi w myślach i pragnieniach. Przezwyciężenie ograniczeń gnuśnej materii odbywa się za pomocą myśli o szczególnej jakości, które podnoszą właściciela tych myśli do poziomu wyższych częstotliwości. Chodzi tu o szlachetne, o piękne, harmonijne myśli i uczucia. Człowiek musi uświadomić sobie, kim naprawdę jest. To nie jest syp na śmieci, który służy tylko do wrzucania jedzenia, trawienia go i pozbywania się go, aby utrzymać przy życiu własne funkcje życiowe. Nie wystarczy używać tylko zmysłów, jeść, by się cieszyć smakiem, widzieć, by doświadczyć pięknych obrazów, dotykać, by czuć miękkość i temperaturę skóry kogoś innego, wąchać, by rozkoszować się pięknym perfumem, słyszeć, by tworzyć piękne uczucia, chwytające za serce muzyki. To byłaby redukcja człowieka do maszyny, która jest tylko po to, by odbierać bodźce i przetwarzać je na przyjemne doznania, a gdy mechanizmy są zablokowane, po prostu umierać. Niestety wiele osób ogranicza do tego swoje życie. Obecnie obserwuję młodych ludzi, którzy traktują wakacje ponad wszystko, wydają całe swoje oszczędności na podróże. Chcą zbierać wrażenia i je kolekcjonować i się nimi dzielić na wszystkich socjalnych platformach. Jednak głód doświadczeń nie zostaje zaspokojony. Potrzebują nowych bodźców, a w tym samym nowych podróży. Ale niewiele się z tego uczą. Są tak samo podatni na przeciwności losu, z którymi trudno im sobie poradzić. Są na łasce swoich zachcianek. Nie są szczęśliwsi niż ci, którzy podróżują rzadziej.
To dlatego, że to nie ma w ogóle sensu szukać za tymi nowymi doznaniami. To jest po prostu życie dla zmysłów. Wielka iluzja. To samo dotyczy tych, którzy gromadzą rzeczy materialne, zastępują je nowymi i określają siebie przez dobra materialne, przez ich ilość albo jakość. Pewna marka samochodu jest dowodem ich wartości i jednocześnie punktem odniesienia dla oceny innych. Inwestują w to całe swoje życie. Szczególnie trudno jest im oddzielić się od tego w chwili śmierci, ponieważ oddzielają się od swojej jedynej, tak skonstruowanej tożsamości. Ale nie po to tu jesteśmy. Więc po co tu jesteśmy? Jesteśmy tu, aby być szczęśliwym tu i teraz. Bycie szczęśliwym to przede wszystkim tworzenie i utrzymanie harmonii z kosmosem, z Bogiem i z tym, co nas otacza. Gdy ktoś wyrzuca do lasu stare opony, ten jest w dysharmonii z kosmosem. Jeśli ktoś ma trzodę 200 krów i nie wypuszcza je na łąkę, karmiąc je jakąś sztuczną paszą, mąką kostną, bo mniej to pracy kosztuje, ten nie jest w harmonii z kosmosem. A jeśli ten sam rolnik położy na tacę w kościele pokaźną sumę, to nawet proboszczowi nie przeszkadza, w jaki sposób te pieniądze ów rolnik zarobił. I wtedy jest również ten proboszcz w dysharmonii z kosmosem i w konflikcie z uniwersalnymi prawami. Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, kim naprawdę jesteśmy. Jesteśmy istotami duchowymi, które doświadczają materialnej ekspresji tylko tymczasowo, aby doświadczać zmysłami. Jesteśmy połączeni duchowym srebrnym sznurem ze wszystkimi. Drugim krokiem jest rozwój duchowości dla własnego toku życia. Rozwój skutkuje zdaniami typu nic nie jest biegiem okoliczności, wszystko się układa, co siejesz, to zbierzesz. Synchroniczność wydarzeń opiera się na zasadzie duchowości. W świecie materialnym wszystko jest ze sobą połączone, choć pozornie tylko odseparowane. Tylko pozornie. W rzeczywistości nic nie jest oddzielone.
Rozwój duchowości polega na tworzeniu harmonii. Harmonię niekoniecznie zapewniają modlitwy głoszone w kościele. Często są to tylko słowa, rytuały, w których nie kryją się żadne emocje, przekonanie czy jakaś nadzieja. Co więcej, czciciele są często w dysharmonii ze wszechświatem. Nawet spowiedź jako instrument kościelny, zwany sakramentem, często nie może stworzyć tej harmonii, jeśli nie zostaną wprowadzone w życie te elementy, które powinny z tego sakramentu wynikać, czyli zadośćuczynienie, wyrównanie dysharmonii, która powstała przez tak zwany grzech, i zmiana zachowania, czyli pokuta. Przebaczenie w spowiedzi, nawet jeśli niektórzy zagorzali katolicy w to wierzą, nie ma magicznego efektu. Jego wartość wynosi zero i jest nieważna bez tych dwóch wymienionych przesłanek. Tworzenie harmonii ze wszechświatem daje się odczuć intuicyjnie. Człowiek dokładnie wie, czy jest zły, czy się boi, czy ma złamane serce, czy był nieuczciwy, czy jest zazdrosny, czy jest w nieodwracalnej rozpaczy. To są bowiem oznaki dysharmonii ze wszechświatem. Są także wskaźnikami separacji, oddzielenia. Nawet żal czy smutek oznaczają oddzielenie od wspierającego w tobie elementu, od Boga, który nie zostawi cię nawet na chwilę samego, chyba że tego zechcesz. Wszystkie te stany emocjonalne, będące wyrazem dysharmonii, można umieścić pod pojęciem negatywności. Każda negatywność, którą tworzymy, oznacza separację, oznacza dysharmonię, oznacza wypadnięcie z tej duchowości. Jeśli staje się trwała, wtedy na stałe blokuje dostęp do duchowości. Negatywność. Jeśli harmonia udaje się przez dłuższy czas, następuje trzeci krok. Duchowość zabiera cię w podróż. Jednak podróż odbywa się tylko w teraźniejszości. Plan duszy zaczyna się ujawniać. Czujesz obecność mocy, siły, której wymiary trudno ci określić. Wiele zaczyna się układać. Synchroniczności stają się coraz bardziej powszechne. Nagle widzisz czerwoną nić przez cały dzień. Wiele codziennych wydarzeń pozwala na wgląd w ich głębszy sens. Wiele znaków postrzega się jako potwierdzenie realizacji planu duszy, a tym samym planu Boga.
To nie jest ustalony plan na życie, po prostu wariant, jeden z wielu, który zaczyna się materializować w sposób, który możemy świadomie śledzić, a nawet wpływać, nie znając jego wyniku. Ale jest pewność, że jesteśmy na właściwej ścieżce. Czwartym krokiem jest zdobycie świadomości poprzez medytację. W tym momencie wielu wyłącza się, ponieważ nie wiedzą, co zrobić z koncepcją medytacji. Jezus jednak również medytował. Potem jego twarz rozjaśniała się. Wycofywał się na odludne miejsca i bez przeszkód rozmawiał z Ojcem. Potrzebujesz więc miejsca, w którym możesz czuć się bezpieczny, niezakłócony. Wtedy początkowo próbujesz pozbyć się tych 60 tysięcy myśli, bo tyle myśli mamy w ciągu jednego dnia, które produkujesz i koncentrujesz się na czymś konkretnym. Skup się bezpośrednio na Bogu w tobie lub przed tobą. Po krótkiej chwili, jeśli masz trochę wprawy, znika plaga nieuczesanych myśli, jak to powiedział Lec, i emocji. Plaga emocji i nieuczesanych myśli. Tylko w tym momencie możesz stać się świadomy tego, kim naprawdę jesteś. Jesteś częścią Boga, połączoną z Tobą właśnie teraz, w tym momencie. Potem robi się poważnie. Ponieważ to, co mówisz Bogu w tym momencie, wiesz, jesteś świadom tego, że On to odbiera w tym momencie. Każda prośba, każde uczucie do Niego nabiera niewyobrażalnego znaczenia. Trzeba się spodziewać, że Bóg na to zareaguje. W każdym razie zareaguje, ponieważ jest Bogiem i poważnie traktuje swojego partnera w dialogu. Czasem natychmiast odpowiada odkrywczym zdaniem, wizją, pięknym wspomnieniem czegoś, w sposób, w jaki to już mgliste wydarzenie nigdy wcześniej nie było widziane. Może to również być bardzo wyraźną wskazówką na zatajone, niewłaściwe postępowanie. Rozwiązanie jest natychmiast przepychane i wszystko się zatrzymuje i znika. Potem nic już nie przychodzi. Bóg jest bardzo rzadki i skromny w swoich wypowiedziach. Uczysz się tylko tyle, ile musisz wiedzieć w tej danej chwili. Bez marnowania słów.
Później ty jesteś bardzo przemieniony. Często doświadczam momentów, w których gniew, którego nie potrafiłem stłumić przez godziny, został mi odebrany w jednej chwili, jak za pomocą czarodziejskiej różdżki. Zwykle zmniejszenie negatywnych uczuć i myśli, jak już powiedziałem, zajmuje kilka godzin, zanim emocje opadną. W medytacji spotkanie z Bogiem zajmuje tylko ułamek sekundy. Ma się wrażenie bycia w innej rzeczywistości. Otrzymujesz, jeśli to konieczne, wytyczne dotyczące przyszłych działań lub zaradzenia sobie z wszczętą dysharmonią. A mianowicie zależy to od treści, z którą wchodzisz w tą medytację, w ten dialog z Bogiem. Najważniejszy jest chyba stan świadomości. Skutki tego stanu mogą trwać nawet kilka godzin. Jeśli wtedy, jak skała w morzu, które fale nic nie mogą zrobić, spotkanie z Bogiem promieniuje na cały dzień. Wszystko jest wtedy widziane w innym świetle, z innej perspektywy. Często można pokonać przeszkody nie do pokonania lub wdrożyć dobre intencje. Widzisz wszystko wyraźniej, inaczej, z perspektywy logiki, sprawiedliwości i uczciwości. Wszelkie odchylenia w środowisku od tej normy są odbierane jako rozbieżność. Z biegiem czasu stajesz się znacznie bardziej wrażliwy na dysharmonię. Czujesz się nieswojo w wielu komisjach, posiedzeniach, gremiach i imprezach, które dążą do bezsensu, które działają wbrew rozsądkowi. Świadomość praktykowana w ten sposób zmienia Twoją osobowość w następnym czasie. Stajesz się bardziej wytrwały, mniej uzależniony od nastrojów, bardziej konsekwentny, odważniejszy i przede wszystkim bardziej zrelaksowany. Otoczenie wyczuwa Twój spokój, Twoją wewnętrzną harmonię. Praktyczne znaczenie zasady duchowości można podsumować jako wpływanie na własne życie, na własny plan duszy, w tym pozytywnie na środowisko, poprzez podnoszenie świadomości i ustanawianie we wszystkim połączenia z duchowością, z Bogiem. Świadomość jest kluczem do duchowości, do jej percepcji. Duchowość jest więc właściwym postrzeganiem świata i Twojej pozycji w tym świecie.